Jak odwrócić argument? Zazwyczaj argument składa się z przesłanki i wniosku. Aby zgrabnie odwrócić argument, wykorzystaj tą samą przesłankę, której używa Twój oponent, ale wyciągnij z niej inne wnioski. Na przykład, pani jest takim młodym adwokatem, więc nie ma pani dużego doświadczenia. Możesz powiedzieć, i właśnie dlatego, że jestem młodym adwokatem, mam dużo zapału, aktualną wiedzę i pełne zaangażowanie, bo dopiero rozwijam swoją kancelarię i buduję rozpoznawalność na rynku. Drugi przykład odwrócenia argumentu. Nie studiowała Pani na prestiżowym uniwersytecie, więc ma Pani gorszą wiedzę. Jak to robisz? Mówisz tak. I właśnie dlatego, że nie studiowałam na prestiżowym uniwersytecie, musiałam ciężej pracować na swoje osiągnięcia, rozwijać praktyczne umiejętności od podstaw, no i nie polegać na nazwie uczelni, a to ukształtowało moją determinację i głębokie zrozumienie tematu. Jeśli ktoś Ci zarzuca, jest Pani kobietą, więc nie ma Pani odpowiedniej twardości w negocjacjach, odwróć argument i powiedz, i właśnie dlatego, że jestem kobietą, potrafię budować relacje oparte na zaufaniu. Słucham uważnie wszystkich stron i znajduję rozwiązania, które zadowalają każdą ze stron. A jak Pan pewnie wie, to często daje lepsze długofalowe rezultaty niż agresywne podejście. A jak dokładnie odwracać argument, nauczysz się też z naszej książki Wojna na słowa. Serdecznie Ci ją polecam. Zaobserwuj mój profil po więcej i pamiętaj, Twoje słowa mają znaczenie.